Jeśli w twojej Hondzie Shadow albo VTX-ie przy stopce bocznej widzisz gołą śrubę, to znaczy, że twoja Honda zgubiła za ciebie ten element już jakiś czas temu. To nowa, w 100% oryginalna zaślepka mocowania stopki bocznej stosowana w seriach VT, VTX i NV z końca lat 90. i początku lat 2000. Naprawdę zdziwiłbyś się, ile osób jeździ używanymi Shadowkami i VTX-ami, nie zdając sobie sprawy, że fabrycznie w tym miejscu powinien być chromowany dekiel. A to dlatego, że ten element jest notorycznie gubiony. Forumowicze piszą, że gubią go po myjce ciśnieniowej albo po mocniejszym kopnięciu butem przy zsiadaniu z motocykla. No a trzeba pamiętać, że bądź co bądź jest to chromowany, ale jednak plastikowy, mocowany na zatrzask dekielek, który miał prawo poddać się po 20-30 latach eksploatacji. Na szczęście za taki nowy, w 100% oryginalny, sprowadzony zresztą przez nas z Japonii, dekielek, zaślepkę mocowania stopki bocznej zapłacisz w naszym sklepie 65 zł i 28 groszy. No i pamiętaj, że oryginalne części do Twojego motocykla, skutera i quada marki Honda kupisz na www.motogar.pl lub dobierzesz na infolinii u naszych opiekunów działu części OEM.